Kolejny projekt uchwały w sprawie dokonania dopłaty do kapitału spółki Biuro Windykacji i Konsultingu Sigma spółka z ograniczoną odpowiedzialnością z przeznaczeniem na pokrycie kosztów likwidacji. Wszyscy radni na komisjach głosowali jednogłośnie, pozytywnie. I tutaj jest również autopoprawka w projekcie dotyczącą dopłat do kapitału spółki Biuro Windykacji i Konsultingu Sigma spółka z ograniczoną odpowiedzialnością w paragrafie trzecim po słowie miasta dopisać słowo Zabrza oraz wprowadzić paragraf czwarty o następującej treści. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Czy są jakieś pytania dotyczące? Bardzo proszę, pan radny Budka.
Ja mam pytanie odnośnie sformułowania, nie mam zastrzeżeń, broń Boże, do tej uchwały, natomiast zawsze nas się uczy, że my prezydenta miasta nie możemy do niczego zobowiązywać. I teraz tak, tutaj podglądam, że ta podstawa prawna to jest tworzenie, likwidacja, reorganizacja przedsiębiorstw, zakładów i gminnych jednostek organizacyjnych. Natomiast zobowiązać prezydenta miasta do dokonania dopłaty do kapitału spółki Biuro Windykacji, no to wiąże się za sobą zmiana, to tylko tyle się chciałem upewnić, że nam, czy jak mi pan skarbnik powie, że tak możemy, to wtedy będę mógł podnieść rękę, wierząc, że tak, że nam nie ja się zobowiązać prezydenta do dokonania dopłaty, no a jak?
Jak nie dokona?
Znaczy nie, no, tak nas pan skarbnik uczy, że my już nic nie możemy zobowiązać.
Bo Państwo są pierwszą władzą w tym mieście.
No ale... No.
Natomiast co do faktów jest tak, że Rada uchwala zasady wnoszenia, znoszenia i tak dalej, i tak dalej. Czyli co do zasad mogą Państwo przyjąć zasadę, zobowiązać.
Okej.
Dziękuję bardzo. Widzę, że pan radny jest zadowolony z udzielonej odpowiedzi. Proszę państwa, przystępujemy do głosowania. Kto z państwa jest za? Proszę o podniesienie ręki do góry i wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. 18 za, jednogłośnie pozytywnie. W sprawie zatwierdzania taryf do zbiorowego zaopatrzenia w wodę i zbiorowego odprowadzania ścieków w Zabrzu. Proszę Państwa, ten projekt uchwały nie był opiniowany przez Radę Miejską, gdyż nie ma takiej konieczności. Czy są jakieś propozycje?
Bardzo proszę, pan radny Bartusiak.
Ponieważ no, tutaj rola Rady Miejskiej przy tej uchwale właściwie jest iluzoryczna, ponieważ no, w praktyce czy za tą zagłosujemy, czy nie, to te stawki i tak wejdą w życie, w związku z czym składam wniosek formalny o odstąpienie od opiniowania tego projektu uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Jest wniosek formalny o odstąpienie opiniowania. Proszę bardzo, kto z Państwa jest za odstąpieniem do opiniowania? Proszę podnieść ręki do góry. Od głosowania. Bardzo przepraszam.
Znaczy, ja rozumiem, że to jest wniosek o zmianę porządku obrad poprzez wykreślenie tego punktu. Bo nie ma czegoś takiego, żeby Rada... Ja tak myślę, że o to panu radnemu chodzi, żeby nie głosować tego, w związku z czym zmiana porządku obrad to jest o tyle istotne, że tu inna większość, większa większość musi być za niż normalnie, czyli 13 głosów musi być za, czyli wniosek o zdjęcie, znaczy o usunięcie tego punktu z porządku obrad.
Dziękuję bardzo. Wobec powyższego pan radny postawił wniosek o wykreślenie tego punktu z porządku obrad. Kto z Państwa jest za? Proszę o wciśnięcie odpowiedniego przycisku i podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. Głosowało 19 radnych. Jednogłośnie wszyscy byli za zdjęciem tego punktu z obrad. Kolejny projekt uchwały w sprawie wypłaty dodatkowego wynagrodzenia rocznego dla prezydenta miasta Zabrze pani Małgorzaty Mańki-Szulik. Czy są jakieś pytania dotyczące tego projektu uchwały? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Proszę o wciśnięcie odpowiedniego guzika i podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. 19 osób głosowało, 18 osób było za, jedna osoba nie głosowała.
Proszę Państwa, chciałem zgłosić wniosek o 5-minutową przerwę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Ogłaszam 5 minut przerwy. Proszę Państwa, kolejny projekt uchwały, gdzie bardzo proszę o zajęcie miejsc i zachowanie spokoju. W sprawie wskazania radnych Rady Miejskiej w Zabrzu do Komisji Konkursowej Inicjatyw Rad Dzielnic i Osiedli w Zabrzu. Ten projekt uchwał żeśmy nie opiniowali, przedyskutowaliśmy go na spotkaniu przedsesyjnym, natomiast wiąże się to ze wskazaniem radnych do tej komisji. Mamy 5 miejsc i bardzo proszę o wskazanie kandydatów.
Bardzo proszę, pan radny Rafał Marek.
Ja chciałem zgłosić panią radną Agnieszkę Urbańczyk.
Pani radna, czy pani się zgadza? Dziękuję. Proszę kolejne osoby.
Panie Przewodniczący, chciałbym zgłosić panią radną Urszulę Potykę.
Czy pani radna Urszula Potyka się zgadza? Dziękuję. Proszę bardzo, pan radny Jarosław Więcław.
Dzień dobry. Panie Przewodniczący, chciałbym zgłosić koleżankę, wiceprzewodniczącą Gabrielę Pudlo-Chojnacką i tutaj mam przy sobie jej zgodę na kandydowanie do komisji konkursowej.
Ja też mam.
Także bardzo bym prosił.
Dziękuję bardzo. Proszę o kolejne kandydatury. Pani radna Czesław.
Panie Przewodniczący, chciałabym zgłosić panią Łucję Bar-Chrząstek. Chrząstek-Bar.
Czy pani radna Łucja się zgadza?
Przepraszam, a parytet?
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Proszę wpisać. Pan radny Jonecko.
Chciałem zgłosić kandydaturę pana radnego Gerda Piernikarczyka.
Bardzo proszę. Czy pan radny Gerd Piernikarczyk się zgadza? Dziękuję. Czy są jeszcze jakieś kandydatury? Bo mamy zapełnioną listę. Nie widzę. Proszę w projekcie uchwały te puste miejsca wpisać następujące osoby z tablicy i wtedy będziemy mieć pełny projekt uchwały. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za składem, który w tej chwili przeczytam? Pani radna Urbańczyk, pani radna Potyka, pani radna Pudlo, pani radna Chrząstek, Bar i pan radny Piernikarczyk. Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, przystępujemy do głosowania. Bardzo proszę, kto z Państwa jest za, proszę wciśnięcie odpowiedniego guzika i podniesienie ręki do góry. Kto jest przeciwny? Kto się wstrzymał? Nie widzę. 21 osób głosowało jednogłośnie za składem komisji konkursowej.
Kolejny projekt uchwały w sprawie skargi pana Łukasza Urbańczyka na działalność prezydenta miasta Zabrze. Czy są jakieś pytania dotyczące tego projektu uchwały? Proszę bardzo, pan radny Borys Budka.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, Pani Prezydent, ja chciałbym zgłosić poprawkę do tej uchwały. Paragraf pierwszy przyjmuje brzmienie: po zapoznaniu się z opinią Komisji Prawa i Bezpieczeństwa Publicznego Rady Miejskiej w Zabrzu skargę pana Łukasza Urbańczyka na działalność prezydenta miasta Zabrze uznaje się za zasadną w związku z naruszeniem terminu do udzielenia odpowiedzi na zapytanie radnego. I uzasadnienie przyjmuje brzmienie: regulacje dotyczące udzielania odpowiedzi na zapytania radnych regulowane są w paragrafie 24 regulaminu Rady Miejskiej, który stanowi załącznik nr 1 do Statutu Miasta. Zgodnie z paragrafem 24 ust. 5 regulaminu zasadą jest, iż odpowiedzi na zapytania udziela się na sesji. Natomiast zgodnie z ustępem 6 w razie niemożności udzielenia odpowiedzi na sesji odpowiedź powinna być złożona na piśmie w biurze Rady Miejskiej najpóźniej w terminie 14 dni od złożenia zapytania. W związku z tym, że odpowiedź została udzielona po upływie przywołanego terminu, skargę należy uznać za zasadną. Szanowni Państwo, otóż ja jeszcze chciałbym uzasadnić, dlatego że niestety, ale w uzasadnieniu, które zostało przygotowane, co może bardzo dziwić i stąd cały problem, przywołano nie te przepisy statutu, które regulują, nie te przepisy regulaminu. Otóż Państwo powołujecie się na paragraf 23, a paragraf 23 dotyczy interpelacji. I rzeczywiście ten paragraf mówi, no według mnie i tak to by nie zmieniało faktu, no ale tam taka była opinia, że tutaj odpowiedź na interpelację, która nie jest odczytywana na sesji Rady Miejskiej, winna być udzielona w terminie 16 dni od otrzymania interpelacji. Winna być i ktoś wymyślił, że to jest termin indykatywny i takie było uzasadnienie w tym, co teraz mamy. Natomiast zwracam uwagę, że my mówimy o zapytaniu, czyli w paragrafie 24. Tam nie ma tych wątpliwości, dlatego że po pierwsze powinna być odpowiedź udzielona na sesji, bo takie było zapytanie, natomiast odstępstwo, i tu już nie ma żadnych wątpliwości, ustęp 6 tego paragrafu, w razie niemożności udzielenia odpowiedzi, odpowiedź powinna być złożona na piśmie najpóźniej w terminie 14 dni od złożenia zapytania. Zwracam uwagę, że identyczne przepisy, ustawodawca nie mówi musi, to jest język potoczny. Słowo powinien w języku prawniczym to jest dokładnie to, co musi. Otóż ustawodawca jest po prostu grzeczny. Jak Państwo zerkniecie do przepisów KPA, to tam jest dokładnie tak samo, jeśli chodzi o terminy. Tak samo przepis mówi Sprawa powinna być załatwiona niezwłocznie, później, nie później niż powinna być załatwiona nie później niż w terminie 30 dni, a w sprawie wyjątkowo skomplikowanej, przepraszam, w terminie miesiąca, a w sprawie wyjątkowo skomplikowanej w terminie 2 miesięcy. Jeżeli my nie przyjmiemy takiego stanowiska, ja abstrahuję od innych okoliczności, to my de facto zgadzamy się na to, że prawo uchwalone przez Radę Miejską no, może być niestosowane. Dlaczego? Dlatego, że my udajemy, że w Zabrzu akty prawne mają inne znaczenie niż przepisy powszechnie obowiązujące. Raz jeszcze podkreślam, powinno znaczy musi. Zła podstawa prawna przywołana w uzasadnieniu do obecnego brzmienia. Mam nadzieję, że przekona Państwa radnych do przyjęcia tej poprawki uchwały, która jasno precyzuje, że dotyczy nieudzielenia w terminie i tyle. Dziękuję.